W poprzednim odcinku omówiliśmy rokowania pokojowe w Mińsku oraz Baranowiczach. Teraz omówimy traktat ryski. Otóż bolszewicy przeliczyli się, licząc na to, że jedna duża ofensywa na Warszawę rozwiąże sytuację. I właśnie z tego powodu, z powodu klęski chcieli zawrzeć pokój. I zamiast agresywnego tonu propagandy nagle bolszewicy zaczęli mówić zupełnie innym tonem. Głównie byli to przywódcy ruchu robotniczego jak Lew Trocki, Lew Kamieniec czy Włodzimierz Iljicz Lenin. Mówili głównie o tym, że jakby sama ofensywa na Warszawę czy na Lwów była próbą wywalczenia bagnetem sytuacji w Polsce, zrobieniem na przykład wypadu, bo też padło takie stwierdzenie, które się nie udało. I wówczas właśnie <clears throat> jednocześnie całkowicie pominięto w zasadzie paskudną i wyjątkową rolę Józefa Stalina, który doprowadził do porażki w Bitwie Warszawskiej, nie oddając konarmii Budionnemu Tuchaczewskiemu. I właśnie Józef Stalin, co jest paradoksem i w zasadzie niewielkim absurdem, starał się, aby powołano komisję badającą przyczyny klęski Bitwy Warszawskiej. To było w zasadzie dość śmieszne i w zasadzie absurdalne, że największy sprawca tej klęski chciał innych osądzać, a sam nie był w porządku. I właśnie <clears throat> jesienią 1920 roku walki na froncie całkowicie ustały. Oddziały polskie doszły bardzo daleko, aż pod Mińsk i Połonkę. Czyli w zasadzie tam, gdzie kiedyś były granice w XVII wieku Rzeczpospolitej Obojga Narodów, aż tam polskie wojska dotarły. Jednocześnie też ostatnim takim dużym działaniem zbrojnym będzie pochód zimowy Ukraińskiej Republiki Ludowej, czyli ogólnie Armię Ukraińskiej Republiki Ludowej, która próbowała stworzyć, <clears throat> wznieść coś a la powstanie zbrojne przeciwko bolszewikom na Ukrainie. Co prawda udało się tym oddziałom zdobyć Kamieniec Podolski, były po cichu wspierane przez wojsko polskie. Jednak przegrały, ponieważ cała akcja była jedną wielką amatorszczyzną i nie była przygotowana odpowiednio właściwie, więc Nie udała się. I to były w zasadzie ostatnie próby stworzenia koncepcji federacyjnej. Cała ta koncepcja została właśnie w Rydze w 20 roku pogrzebana. Otóż bolszewicy chcieli wówczas nie tylko zawrzeć pokój ze względu na klęskę w Bitwie Warszawskiej, a także ze względu na to, że biały generał Wrangel był ciągle jeszcze niepokonany, sprawiał Armii Czerwonej ogromne kłopoty i zmuszał ją do toczenia walki na dwóch frontach z Polakami i z samym Wranglem. Otóż bolszewicy chcieli zawrzeć pokój z Polską, aby pokonać Wrangla i ostatecznie zapanować nad sytuacją byłego Imperium Romanowów, która w zasadzie w momencie wybuchu rewolucji październikowej wymknęła się spod kontroli. Był to w zasadzie jeden wielki chaos i powiedzmy sobie szczerze, jeden wielki bajzel. I to były w zasadzie główne przyczyny rozpoczęcia rokowań pokojowych. W przypadku strony polskiej. Strona polska nie chciała już dalej kontynuować walki, ponieważ oznaczałoby to dalsze straty, które już i tak były bardzo dotkliwe. Poza tym państwo polskie było wyniszczone. Prowadzenie wojny spowodowało, że 60% dochodu państwa było przeznaczane na rozbudowę armii i prowadzenie samej wojny. Oznaczało to, że państwo polskie dodrukowało w wojnie polsko-bolszewickiej ogromną ilość pieniędzy, doprowadzając do ogromnej inflacji, co bardzo szkodziło polskiej gospodarce. Poza tym Polska była zniszczona, przeszła przez Polskę epidemia grypy hiszpańskiej, cholery, tyfusu oraz przede wszystkim także głód, który na szczęście nie zabrał zbyt wielu ofiar. Jednak Polska była zmęczona już trwającą jakiś czas wojną. Poza tym i tak działania zbrojne rozpoczęły się najwcześniej na wiosnę 1921 roku, więc wojsko polskie zmierzyło się z przeciwnikiem, który co prawda poniósł dwie dotkliwe porażki w Bitwie Warszawskiej nad Niemnem oraz trzecią dużą porażkę poniósł pod Lwowem, jednak wówczas przeciwnik był już mniej więcej zmobilizowany do działania, miałby już zorganizowane poszczególne fronty oraz jego straty już by były zniwelowane poprzez uzupełnienie z ogromnych rezerw. I właśnie w wojnie polsko-bolszewickiej, zwłaszcza latem 20 roku, Armia Czerwona pokazała, że jest niesamowicie odporna na straty i także może łatwo odtworzyć swoje siły, więc po prostu Polacy, pamiętając też swój udział w bardzo nieszczęśliwej kampanii Napoleona na Moskwę w 1812 roku, woleli już nie ryzykować kolejnego starcia Poza tym bolszewicy gwarantowali stosunkowo korzystne warunki pokojowe, więc tutaj podjęto rokowania. <clears throat> Eustachy Sapieha podsumował tą sytuację w ten sposób. Liczyli na przegraną Polski, a tym samym pozytywne, ale dla siebie, rozstrzygnięcia na Górnym Śląsku po stronie Francji, która straciłaby głównego sprzymierzeńca, usunięcie niewygodnej przeszkody w osiągnięciu bezpośredniej granicy z Rosją. Otóż Eustachy Sapieha miał tu na myśli Niemiecką Republikę Weimarską. Otóż tutaj na terenie Wolnego Miasta Gdańska trwały już nawet zakulisowe negocjacje między właśnie bolszewikami a Niemiecką Republiką Weimarską. Już wtedy w zasadzie Niemcy i Związek Radziecki chciały podzielić się łupem po pokonanej Polsce, ale niestety nie udało się. Jednocześnie też Lenin podsumował sytuację 2 października 1920 roku, gdy Polska stała się sowiecka, cały wersalski ład by upadł i cały system międzynarodowy, który urósł na pokonaniu Niemiec, by się rozpadł. I to jest właśnie to, że Polska w wojnie polsko-bolszewickiej spełniła naprawdę bardzo ważną rolę, często niedocenianą. Właśnie jako państwo, no cóż, co prawda buforowe, ale uratowaliśmy wtedy Europę przede wszystkim przed Armią Czerwoną, czy też ogólnie przed rozpoczęciem kolejnego po I wojnie światowej konfliktu. I tutaj w Rydze rozpoczynają się rokowania pokojowe. Otóż po stronie polskiej rokowania te prowadzą przede wszystkim te same osoby, które prowadziły rokowania w Baranowiczach, później w Mińsku. Czy jest tam Dąbski na przykład, czy też Władysław Kiernik na przykład. I tutaj umowa rozejmowa pod egidą Komisji Kontroli Ligi Narodów zakończyła walki. I tutaj 12 października 1920 roku podpisano preliminaryjny traktat pokojowy. Tutaj była też umowa o rozejmie, która przewidywała przerwanie 18 października wszelkich działań wojennych i utworzenie między pozycjami obu armii 15-kilometrowej strefy neutralnej. Data ta stanowi koniec wojny, która kosztowała Polskę co najmniej ćwierć miliona ofiar. Natomiast tutaj Polska straciła na pewno z 10 milionów złotych franków, zadłużyła się na 1,5 miliarda franków szwajcarskich i także inne długi też tutaj, które nie są do szacowania. I tutaj chodziło o rokowania w Rydze, o wynegocjowanie granicy międzypaństwowej i traktatu pokojowego.
Tutaj Polskę reprezentują właśnie wspomniani już przedstawiciele PSL Piast, Jan Dąbski, na przykład Norbert Balicki z PPS-u, czyli Polskiej Partii Socjalistycznej, Stanisław Grabski z Endecji, Władysław Kiernik z PSL Piast. I tutaj też oczywiście wysłano także rzeczoznawców z różnych ministerstw. I tutaj co prawda pozornie wyglądało to po stronie niemieckiej tak, że były dwie delegacje, rosyjska i ukraińska. Tak naprawdę ukraińska delegacja nie liczyła się, liczyła się tylko delegacja rosyjska. Ponieważ delegacja ukraińska tylko służyła bolszewikom do pokazywania rzekomej niezależności Ukrainy, która tak naprawdę była całkowicie zależna od przede wszystkim Lenina i od Moskwy, Kremla i ogólnie od bolszewików. Tutaj dwoma delegacjami, które tak naprawdę były jedną delegacją, przewodniczy Adolf Joffe. Nie znajdziemy tam nawet Polaków, jak choćby Feliksa Dzierżyńskiego, późniejszego szefa w Czeki albo Czeki, czy też na przykład Juliana Marchlewskiego, jednego z przywódców socjaldemokracji Królestwa Polskiego Litwy w końcówce XIX wieku. Tutaj też w rozmowach zagwarantowano sobie wzajemne poszanowanie suwerenności państwowej, przyznając pełne prawa mniejszościom znajdującym się na terytorium obu państw i przede wszystkim chodziło tu o swobodny rozwój, ochronę kultury, języka, religii i swobodną wzajemną repatriację dla mniejszości narodowych i powrót do kraju tysięcy Polaków ewakuowanych przez carat w głąb Rosji oraz tych Polaków, którzy dostali się do niewoli oraz siedzieli w bolszewickich więzieniach. Tutaj postanowienia traktatu nie przewidują kontrybucji czy jakiegokolwiek zwrotu kosztów wojny. Natomiast tutaj Polska odzyskała wiezione z jej terytorium od pierwszego rozmiaru, czyli od 1772 roku, dobra kultury i sztuki, biblioteki, archiwa, trofea wojenne i inne mienie. W ten sposób do Polski wraca też Biblioteka Załuskich, która zostanie później spalona w czasie Powstania Warszawskiego przez Niemców. I też Polska miała otrzymać odszkodowania wojenne, jednak bolszewicy nie wykonali tego punktu traktatu. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o kwestię granicy, tutaj utworzono mieszaną komisję graniczną, postawiając załatwienie sporu o Wilno pomiędzy Polską i Litwą, stroną bezpośrednio zainteresowanym. Tutaj w myśl postanowień tego traktatu Polska musiała uznać radziecką Ukrainę i Białoruś. W ten sposób zakończyły się ostatecznie plany federacyjne marszałka Józefa Piłsudskiego, które po prostu okazały się nierealne. Tutaj granica ta nie odpowiada także endecji i tak zwanej linii Dmowskiego.
Podczas delegacji pokojowej w Rydze postawiono duży margines swobody w określeniu linii granicznej, która została tylko określona w głównych zarysach przez Radę Obrony Państwa i Radę Ministrów w dniu 11 września 1920 roku. I tutaj zwyciężał ostatecznie pogląd endecji, że należy rewindykować tylko te ziemie, które będzie można łatwo zasymilować pod względem państwowym i narodowym i że nie należy w Polsce tworzyć autonomicznej Białorusi, a Mińsk należy postawić Rosji, aby irredenta białoruska była przeciw rosyjska, zaś nie przeciw polska. I tutaj dlatego w Rydze granica nie została ustalona na wschodzie tak daleko, jak przebiegała linia proponowana przez Dmowskiego, linia Komitetu Narodowego, która obejmuje przecież Białoruś wraz z Mińskiem. Tutaj też w Rydze zrezygnowano z pomysłu utworzenia niezawisłego państwa ukraińskiego i białoruskiego. Także zrezygnowano całkowicie z autonomii ukraińskiej na terytorium państwa polskiego, coś może uchroniło Polskę przed późniejszymi wydarzeniami, jak choćby na przykład powstanie Organizacji Ukraińskich Nacjonalistów, czy też rzeź wołyńska. Tutaj wszystkim też Armia Ukraińskiej Republiki Ludowej została rozwiązana. Marszałek Piłsudski powiedział nawet słowa przeprosin dla internowanych w Polsce oficerów Ukraińskiej Armii Ludowej. I część z nich będzie potem służyła w Wojsku Polskim i będzie otrzymywała nawet po przejściu w stan spoczynku emeryturę. Szczególnie żołd od państwa polskiego. W czasie prowadzenia negocjacji pokojowych nastąpiły poważne trudności. Na przykład bolszewicy zażądali na samym początku od Łotwy dania gwarancji bezpieczeństwa swojej delegacji oraz zapewnieniu łączności radiowej z Moskwą oraz poprzez kurierów. Jednocześnie też podczas prowadzenia samych negocjacji dochodziło do konfliktów. Na przykład Grabski zażądał od bolszewików rekompensat za poniesione przez Polskę straty w wysokości 300 milionów rubli. Ostatecznie udało się tą sumę ograniczyć do 50 milionów. Jednak wywołało to poważny konflikt w czasie rokowań. Podobnie też chodziło o podobny konflikt, kiedy strona bolszewicka Wysuwał swoje postulaty w drażliwych dla Polski kwestiach. Jak na przykład kwestia Galicji, gdzie Dąbski kategorycznie zaprotestował wobec jakichkolwiek prób bolszewików <clears throat> mieszania się w sprawy Galicji Wschodniej. I były to poważne problemy, ponieważ tutaj Polska negocjowała w zasadzie zupełnie samodzielnie i w zasadzie tutaj <clears throat> musiała improwizować, nie znając całkowicie <clears throat> wszystkim mentalności bolszewików oraz także tego, czego można było się po nich spodziewać. Więc tutaj Polska w zasadzie prowadziła te negocjacje całkowicie samodzielnie oraz w zasadzie Polska wynegocjowała w zasadzie wszystko całkowicie samodzielnie, bez ingerencji Francji i Wielkiej Brytanii. Tutaj w zasadzie był to ogromny sukces naszej dyplomacji, ponieważ kiedy Polska odzyskiwała niepodległość, premier Wielkiej Brytanii David Lloyd George powiedział wprost na konferencji pokojowej w Wersalu, że dać Polsce Gdańsk albo Śląsk, tak dać małpie złoty zegarek. Podobnie też było ze stanowiskiem Anglii, na przykład na konferencji w Spa w lipcu 20 roku, kiedy to Polska musiała przyjąć bardzo niekorzystny dla siebie układ pod presją ze strony Anglii. I podobnie też było w czasie całej wojny polsko-bolszewickiej, kiedy Anglicy to chcieli tylko zapewnić uzbrojenie dla zaledwie 20 dywizji. Poza tym <clears throat> Polskę starano się powstrzymać w Bitwie Warszawskiej i także później z ofensywą, aby nie zajęła zbyt wiele terenu na wschodzie, żeby nie zdobyła zbyt dużej pozycji w Europie. Otóż, jeżeli chodzi o traktat ryski, to był niesamowity sukces polskiej dyplomacji. Wcześniej w XIX wieku Polska w zasadzie nie istniała, więc w zasadzie polski czynnik w zasadzie całkowicie nie istniał w Europie. Później po I wojnie światowej premier Wielkiej Brytanii David Lloyd George powiedział właśnie to słynne zdanie o Śląsku i Pomorzu i Gdańsku. I właśnie Polska była <clears throat> przez cały czas ograniczana w swojej niezależności politycznej, była ustawiana do ściany przez zwycięskie mocarstwa. I tutaj po raz pierwszy Polska samodzielnie zawarła korzystny dla siebie układ pokojowy, chociaż pojawiły się problemy, na przykład wszystkim Związek Radziecki nie wypłacił odszkodowań, które miała Polska otrzymać według tego traktatu. Otóż tutaj prowadzono właśnie w tej sprawie dalsze pertraktacje do jesieni 1921 roku, jednak bezskutecznie.
Polska nie otrzymała więc w zasadzie żadnych odszkodowań, tylko zrabowane polskie skarby kultury. Więc tutaj realizacja tego układu pozostawiała wiele do życzenia. Poza tym też obie strony nie przestrzegały ważnego punktu traktatu o wzajemnym nieszkodzeniu sobie, nie prowadzeniu żadnej działalności mającej na celu rozczłonkowanie obu państw. I tutaj w zasadzie Polska zacznie rozwijać ruch prometejski. Będzie wspierać zarówno Ukraińców, Białorusinów, jakże oraz inne narody Związku Radzieckiego. Będzie też współpracować z Japonią. Wszystkim będzie kwitła współpraca obu wywiadów przeciwko Związkowi Radzieckiemu. I cały ruch prometejski właśnie będzie dążył do rozbicia Związku Radzieckiego. Podobnie też będzie czynić Związek Radziecki, który też będzie wspierał szpiegostwo przeciwko państwu polskiemu oraz różnego rodzaju inne działania szkodzące polskiemu państwu. Jednocześnie też obie strony nie będą przestrzegać także wszystkim postanowień dotyczących nieprześladowania mniejszości narodowych. Tutaj Związek Radziecki w ramach operacji Polska w latach 30. zniszczy całkowicie polską mniejszość w Związku Radzieckim. Z kolei Polska też będzie prowadzić czasami działania szkodliwe, zwłaszcza dla Białorusinów, Ukraińców, ale to już jest zupełnie inny temat, jednak to doprowadzi później do eskalacji konfliktu polsko-ukraińskiego i do rzezi wołyńskiej. Jednocześnie podsumowując, co przyczyniło się do tak ogromnego sukcesu, że 18 marca 1921 roku Polska po zaledwie paru latach niepewności zostaje uznana na arenie międzynarodowej, ma już ustalone wszystkie granice. Wygrała wojnę o niepodległość, zwaną wojnę polsko-bolszewicką. Otóż wszystkim na samym początku, kiedy Polska 11 listopada 1918 roku znowu pojawia się na mapach, doszło do wyciszenia oraz odłożenia na bok wielu personalnych, politycznych oraz także osobistych sporów. Będą współpracować ze sobą marszałek Józef Piłsudski i Roman Dmowski, którzy nie pałali do siebie sympatią. Później będą w zasadzie ze sobą walczyć. I też w zasadzie byli antagonistami, ze względu na to, że mieli zupełnie odrębne pomysły na Polskę i poglądy na to, jak Polska powinna wyglądać. Poza tym był to też konflikt osobisty, ponieważ kochali się kiedyś w jednej kobiecie, która wybrała Piłsudskiego i Dmowski traktował to bardzo osobiście. Dlatego strasznie znienawidził marszałka. Podobnie też było z współpracą między Piłsudskim i Paderewskim, wielkim polskim pianistą, którego też Piłsudski nie darzył sympatią. Jednak tutaj właśnie wiele sporów politycznych dało się wyciszyć. Nastąpiło zjednoczenie polskiego społeczeństwa w obliczu zagrożenia ze wschodu, dlatego wygraliśmy. Jednocześnie do zwycięstwa przyczynił się znakomity polski radiowywiad i wywiad wojskowy, który wiedział niesamowicie dużo o ruchach Armii Czerwonej. Jednocześnie też wygrywamy dzięki użyciu nowej broni czołgów na zasadach zupełnie innych niż w I wojnie światowej, gdzie używano czołgi tylko do walk na liniach okopów. Tutaj w wojnie polsko-bolszewickiej czołgi działały na dużych dystansach, na ogromnej przestrzeni. Byliśmy tutaj jako wojska polskie pionierem w wykorzystywaniu czołgów właśnie w ten sposób. Podobnie też było z lotnictwem, które zostało wykorzystywane do przede wszystkim niszczenia Armii Czerwonej z powietrza. Tutaj właściwie wynaleziono wymiatanie. Poza tym też wykorzystaliśmy ogromną pomoc, jaka przyszła z Francji w kwietniu 1919 roku. Chodzi to o Błękitną Armię generała Józefa Hallera, która przywiozła nie tylko żołnierze, także nowe mundury i karabiny dla tworzenia następnych dywizji już w kraju. Było to ogromne wsparcie, ponieważ umożliwiło przede wszystkim względną unifikację uzbrojenia oraz wszystkim pozwoliło też wygrać Bitwę Warszawską. Jednocześnie też był inny powód, dlaczego wygraliśmy. Otóż tutaj szczęśliwy traf. Rząd pana Terleckiego dostarczył nam karabiny, amunicję w krytycznym momencie Bitwy Warszawskiej. Poza tym też misja kierowana przez generała Jana Romera we Francji zakupiła ogromną ilość sprzętu z Demobilu i to zarówno armii angielskiej, francuskiej, czy też amerykańskiej oraz otrzymała także zdobyte zapasy po armii niemieckiej i austriackiej. Jednocześnie <clears throat> polscy generałowie zdobyli po znajomości bardzo korzystne Zakupy broni, zwłaszcza po monarchii austro-węgierskiej, po znajomości znali po prostu starych kolegów jeszcze z armii CK. Po prostu wynegocjowali bardzo korzystną umowę na zakup właśnie sprzętu po monarchii austro-węgierskiej, choćby na przykład motorówki, działa czy też karabiny. I to bardzo pomogło wojsku polskiemu w Bitwie Warszawskiej. I ogólnie <clears throat> przyczyniło się do polskiego zwycięstwa. Jednocześnie w okresie odzyskania niepodległości do podpisania traktatu ryskiego wydarzenia w Polsce toczyły się w iście zawrotnym tempie. Także nawet Polacy, a także przedstawiciele zagranicznych państw nie mogli się w tym wszystkim połapać. I tutaj przede wszystkim amerykański ambasador w Polsce napisał dnia 18 marca 1921 roku: wiele rzeczy w Polsce działo się szybko i nie mieliśmy szansy na ich przetrawienie na bieżąco. O przyjętej wczoraj konstytucji dzisiaj już zapomniano o podnieceniu wywołanym podpisaniem tego wieczoru w Rydze pokoju z bolszewikami. Jutro szybko to przeminie przygotowaniu plebiscytu na Śląsku, który odbędzie się w niedzielę. Kręci się od tego w głowie, a jeśli chodzi o Polaków, to nawet zaczynają się uśmiechać. Wydawało się, że żadna z tych spraw nigdy nie zostanie załatwiona i że obecne pokolenie będzie egzystować bez konstytucji, bez pokoju i bez granic. Jednocześnie załatwienie wszystkich tych spraw bynajmniej nie oznacza nowego porządku, ale jest bardzo pomocne. Tak więc w 1923 roku rząd generała Władysława Sikorskiego ostatecznie uzyskał od mocarstw zachodnich uznanie polskiej granicy wschodniej. W ten sposób w 1923 roku zakończyła się ostatecznie walka Polski o niepodległość i o granice.